Cześć kochani, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj czytanie, które zaproponowała pani Gosia B. Bardzo dziękuję za podpowiedź tematu. Jakie ma zamiary wobec mnie? Jakie on ma zamiary wobec mnie? No jestem bardzo ciekawa, jak tutaj ten temat nam się pokaże. Co ciekawego tutaj karty nam podpowiedzą. Dziękuję Wam, kochane moje, z góry za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje, za łapki w górę i za podpowiedzi tematów, bo u mnie ostatnio taki dosyć mocno zajęty czas i bardzo mi podpowiedzi w tematach pomagają. No dobrze, nie przedłużając, przechodzimy do piąteczki. Jeżeli wybrałaś piąteczkę, witam Cię, kochana moja, bardzo serdecznie i dowiedzmy się, jakie on ma zamiary wobec Ciebie. No, pięknie, pięknie, pięknie. Prawdopodobnie wszystkie inne cyferki będą Ci zazdrościły. Zobaczymy, ale to są rewelacyjnie, rewelacyjnie dobre karty. Piąteczko moja. Cóż mężczyzna, o którym myślisz, jakie ma zamiary wobec Ciebie mężczyzna, o którym myślisz? Ja tutaj zerkam jednym okiem właśnie na ten temat, żebym czegoś nie przekręciła, a tutaj drugim na karty. Mamy cesarzową, mamy gwiazdę i mamy asa kielichów, a więc no przepiękne karty, to już mogę powiedzieć na początku. Jakie on ma zamiary, kochana moja? On chciałby, abyś zawiesiłam się. On chciałby, kochana moja, aby w Waszym związku była taka niekończąca się obfitość. Obfitość materialna, ale również obfitość uczuciowa, aby była radość, aby było zadowolenie ze wszystkiego. Taki ogólnie pojęty dobrobyt, dobrostan. Chciałby, aby była miłość, aby była świadomość tego u Was obojga, że jest Wam ze sobą dobrze, że jest Wam ze sobą cudownie, że jesteście razem ze sobą szczęśliwi. On chciałby, abyś potrafiła czerpać, abyście właściwie oboje, tak, potrafili czerpać radość z tego, co Wam daje życie, z tego, co Wam daje świat, z tego, co niesie Wasz związek, Wasza przyjaźń.
Karta cesarzowej to powodzenie w uczuciach, to zgoda w związkach. Dla niektórych to odrodzenie uczuć, czyli nowe uczucie, takie wejście na wyższy level, albo być może dotarcie się wreszcie związku, albo pogodzenie się, jeżeli jakieś niesnaski były. Dla niektórych z Was cesarzowa może oznaczać narodziny dziecka. Ogólnie to właśnie poprawa finansów, to i sukces w pracy i cieszenie się, potrzeba cieszenia się tym dniem powszednim. Dalej mamy gwiazdę, a więc następna rewelacyjnie dobra karta, która mówi o tym, że przed Wami jest nowy etap w życiu. Poznacie prawdopodobnie nowych ludzi, którzy odmienią Wasz los. To jest karta, która mówi o nadziei na sukces, o stabilizacji po jakimś burzliwym okresie, a więc mogło być tak, że coś tam się troszeczkę między Wami posypało, coś było nie tak, musieliście się dotrzeć, musieliście dotrzeć do odpowiedniego punktu w Waszym życiu, w Waszym związku, aby zaczęły się spełniać marzenia. I kochani moi, gwiazda również niekiedy oznacza dziecko, a więc jeżeli staracie się, jeżeli myślicie o dziecku, to jest to bardzo dobry czas na to, aby właśnie nowe życie pojawiło się w Waszym związku. Czytanie kończy as kielichów, a więc informacja o tym, że właśnie dostajecie od losu tą nową szansę na uczucie. Czyli tak jak powiedziałam, albo przejście na wyższy level, albo po prostu zobaczenie wreszcie tego, że jesteście dla siebie stworzeni, że macie otwarte drzwi do miłości, że powinniście wpuścić do swojego serca uczucia i wtedy spełnią się wszystkie Wasze marzenia. To jest naprawdę rewelacyjne czytanie. Dawno już nie było tak dobrych kart w jakimkolwiek układzie. Takich rewelacyjnie dobrych kart razem zebranych w jedno. A więc piąteczko, ja Ci zazdroszczę.
A co tutaj mówią karty anielskie? Zdobądź więcej informacji. Potrzebujesz więcej informacji. Rozejrzyj się zatem uważnie, zanim podejmiesz jakiekolwiek działania. A więc właśnie, jeżeli były jakieś kłótnie, jeżeli były jakieś niesnaski, to dobrze się, kochana moja, przyjrzyj temu, przypatrz się z boku, ponieważ jest szansa na to, że to uczucie rozwinie się, że ten związek rozwinie się naprawdę w cudowną stronę. Dobrze byłoby, jeżeli coś między Wami ostatnio nie było dopięte na ostatni guzik, jeżeli były jakieś większe lub mniejsze zgrzyty, dobrze jest coś przeczekać, przyjrzeć się temu. Mogły być to na przykład jakieś informacje, że tak powiem, z drugiej ręki, które były przez Ciebie albo przez Twojego partnera źle zinterpretowane, mogły być przekazane specjalnie nawet niekiedy w takiej formie, że zawahaliście się, czy Ty, czy Twój partner, zastanawialiście się nad tym, czy faktycznie relacja między Wami ma dalej sens. Dlatego karty podpowiadają, zdobądź więcej informacji. Nie opieraj się na tym, co mówią inni, ponieważ Twoje karty są przepiękne. Przepiękne. Bardzo Wam, kochane moje, dziękuję. Bardzo proszę o komentarze, bardzo proszę o łapeczki w górę, jeżeli Wam się podobało i oczywiście o subskrypcję. A teraz przejdźmy do szósteczki. Jeżeli wybrałaś szósteczkę, cóż tam u Ciebie, kochana moja? Cóż tam, jakie zamiary, cóż tam w zamiarach, jakie zamiary ma wobec Ciebie <clears throat> mężczyzna, o którego pytasz? Jakie on ma zamiary wobec Ciebie? Wszystko widać, wszystko widać. Mamy tutaj, kochane moje, dziewiątkę buław, dziewiątkę kielichów i pazia buław. Jest namiętność, tak? Jest pokazana namiętność, ta iskra przelatuje między Wami za każdym razem, gdy się spotkacie, bez względu na to, czy okazujecie sobie miłość, czy jakąś tam dozę wrogości nawet, ale tutaj ta iskra krąży, a więc ta chemia, to przyciąganie rzuca się na pierwszy rzut oka, pokazuje się na pierwszy rzut oka w Waszych kartach. Ale przejdźmy do czytania. Jeżeli chodzi o dziewiątkę buław, to jest informacja, że w niedługiej przyszłości troszeczkę partnerowi, troszeczkę temu mężczyźnie, o którego pytasz, trochę się nie będzie chciało. On będzie jakieś takie zagrożenia odczuwał, on będzie się czuł przytłoczony, będzie czuł się tak, jakby był zamknięty w klatce, będzie się czuł samotny i przez to mogą narastać w Waszym związku problemy i jakieś zniechęcenia. To uczucie, te odczucia, tak, tego zagrożenia, tego przytłoczenia, niekoniecznie muszą się wiązać z Twoją osobą. To może być sytuacja, która w tej chwili jest w jego życiu. To mogą być jakieś problemy, ta klatka, tak, to mogą być jakieś problemy, no dosłownie związane z tym, że nagle zostajemy wszyscy zamknięci w pewnym sensie w klatkach, nie mamy żadnej możliwości ruchu i niektórych z nas bardzo te rzeczy zaczynają przytłaczać, te problemy zaczynają przytłaczać, ta niemożliwość decydowania o sobie, ta bezsilność wobec tego, co się dzieje. Przestajemy mieć możliwość tak naprawdę decydowania o własnym losie i to może się pokazywać właśnie w tej dziewiątce buław u Twojego partnera, a przenosić się to będzie na Wasz związek, na przyszłość Waszego związku, że tak powiem, to złego, co dzieje się w tej chwili ogólnie, uderzy w Wasz związek takim rykoszetem. Dalej mamy dziewiątkę kielichów, a więc informacja, że jednak mężczyzna, o którego pytasz, po takim chwilowych problemach, chwilowych zawirowaniach w tym swoim życiu, będzie się potrafił, że tak powiem, podnieść, uodpornić i zacznie się cieszyć z każdej nawet takiej najdrobniejszej rzeczy. Nadejdzie ten czas radości, będzie chciał korzystać z życia, będzie chciał mieć harmonię dookoła siebie, przede wszystkim właśnie w związku. Będzie chciał okazywać radość. Niekiedy może tutaj się przejawiać jakiś brak umiaru, także kochana moja, zwróć uwagę na to, aby te problemy zostały naprawdę jak gdyby odsunięte od jego myśli, a nie były zalewane jakąś tam ilością alkoholu, bo w dziewiątce kielichów również to może się pokazać, szczególnie po takiej dosyć problematycznej karcie, jaką jest dziewiątka buław. Ale czytanie kończy nam paź buław, a więc prośba o nową szansę. Paź buław właśnie mówi: daj mi szansę, czyli mężczyzna, o którego pytasz, w swoich zamiarach ma tą prośbę o szansę. Tym bardziej, że otrząśnie się z tego marazmu, wyjdzie z tej klatki i pojawią się wokół niego, w jego głowie, wokół niego nowe pomysły, pojawi się ten entuzjazm. Może myśleć o jakimś wyjeździe zagranicznym albo o zmianie pracy. Może to właśnie być związane z czymś, stworzeniem czegoś całkiem nowego, takiego wyjątkowego, ekscytującego. Niemniej jednak on już tutaj w drugiej karcie jest bardzo optymistycznie nastawiony do życia, a więc będzie się w stanie otrząsnąć po tym marazmie, po tym okresie takiego, no nawet troszeczkę załamania, zdołowania sytuacją, która się w chwili obecnej pojawia. Także kochana, no musisz tutaj przeczekać chwileczkę, bo potem pojawiają się naprawdę piękne karty. A anielskie karty mówią jesień. Jesienią wszystko znajdzie się na swoim miejscu, a Ty zbierzesz obfity plon. A więc karty anielskie też podpowiadają, że niestety troszeczkę te wspaniałości będą się odwlekać. No niemniej jednak już mamy wiosnę, tak? Więc małymi kroczkami ta poprawa tutaj będzie następowała, a jesienią będzie kulminacja tego, co tutaj tworzycie, co będziecie tworzyć razem. Także najważniejsze, kochana moja, abyś wspierała go tutaj w trudnych chwilach, no i abyś nie pozwoliła mu na to, aby no, że tak powiem, nadużywał jakichś używek, po to, aby zagłuszać takie niedobre myśli, niedobre zdarzenia. Tak? Wszystko się pięknie rozwiąże. I prośba tutaj o tę nową szansę jak najbardziej jest. No więc cóż, kochane szósteczki, do jesieni. To już niedaleko. Jesienią oczywiście będzie już kulminacja tego dobrego, także na pewno wcześniej zobaczycie pierwsze oznaki. Bardzo Wam dziękuję. Przejdźmy teraz do czytania dla tych, które wybrałyście siódemeczkę. No i tutaj troszeczkę zamieszania, a nawet więcej widzę niż troszeczkę. Coś tutaj, jeżeli chodzi o te zamiary, zaraz przesunę, żeby było widać. Jeżeli chodzi o to, jakie zamiary ma Twój partner wobec Ciebie, mężczyzna, o którego pytasz wobec Ciebie, kochana moja, jeżeli wybrałaś siódemkę, po pierwsze pokazuje nam się piątka pentakli, a więc jakieś oddalenie troszeczkę w związku, jakieś takie jak gdyby zubożenie, mniej tych, codziennie jest Was mniej i Ciebie, i jego jest coraz mniej w tym związku. Wygląda na to, jakbyście zmagali się emocjonalnie sami ze sobą, jakbyście nagle mieli, to nawet tutaj piątka pentakli to nie są kłótnie, to jest takie oddalenie, ponieważ Wy możecie mieć, Ty albo Twój partner może mieć jakieś zmagania takie emocjonalne, jakieś twórcze, umysłowe i możecie się zająć lub jedno z Was może się zająć całkiem czym innym. Coś może go bardzo absorbować w zbliżającym się czasie, dużo bardziej niż związek. I przez to pojawić się mogą właśnie jakieś braki w związku. Nagle się okaże, że czegoś w tym związku jest brak, że osoba, na którą liczyliśmy, osoba, którą kochamy, no, zajmuje się sobą, patrzy tylko na to, no nie chcę powiedzieć na czubek własnego nosa, bo słuchajcie, dobrze jest czasami być w związku troszeczkę egoistycznie nastawionym, bo to my sami powinniśmy kreować naszą rzeczywistość i musimy wziąć pod uwagę, że i ja, i mój partner to dwie odrębne jednostki, które znajdują wspólną drogę.
I dobrze jest mieć własne zainteresowania, dobrze jest mieć własne życie, dobrze jest mieć własnych przyjaciół, własną pracę. Oczywiście wspaniale jest mieć również to wspólne życie, wspólnych przyjaciół i wspólne jakieś pasje, bo to łączy. Ale pamiętajmy, kochani, każdy z nas jest inny, więc nie jest to rewelacyjne, aby podporządkować się w każdej jednej rzeczy partnerowi. My musimy też myśleć o sobie i pozwólmy na to partnerowi, pozwólmy na to, aby on się rozwijał, aby szedł do przodu. I to jest tutaj właśnie pokazane, jest zubożenie pewne w związku, ponieważ czas, siły, emocje zostają zawładnięte przez jakieś nowe pasje, nie wiem, może nową pracę, nowy projekt. Nie ma tutaj w tym naprawdę nic złego, tak? Musimy to po prostu przeczekać. Dalej mamy piątkę mieczy. I to jest informacja o tym, kochane moje, że nie chcemy tego przeczekać. Albo my tego nie chcemy, albo Wy, tak, które wybrałyście siódemkę, nie chcecie tego przeczekiwać, albo jeżeli to zubożenie w tych uczuciach dotyczy Was, to partner tego nie chce przeczekiwać. On żąda tego, oczekuje tego, żeby po prostu, żebyście były w 100% w związku miłością, przyjaźnią, żebyście były sobą stuprocentowo w związku. Albo odwrotnie, to Ty żądasz, żeby Twój partner nie miał żadnych pasji, żadnych przyjaciół, żadnych nowych pomysłów, tylko ma po prostu być w 100% mężczyzną, którego Ty chcesz widzieć, tak? Tak jak gdyby Ty ustalasz zasady i on ma się w te ramy wpasować. Albo odwrotnie, to już, kochane moje, wiecie najlepiej, możecie sobie tutaj tę energię odwracać. I cóż mówi nam tutaj ta piątka mieczy? No, piątka mieczy to właśnie takie jakieś porażki, jakieś kłótnie, jakieś takie nieuczciwa trochę konkurencja, tak? Na zasadzie takich przepychanek, to ja robię więcej, a ty robisz mniej i tak dalej, i tak dalej. To jakieś fałszywe obietnice, to jakieś zdradzone zaufania i mnóstwo właśnie tych szpilek, szpileczek, tak, i stawianie za wszelką cenę na swoim.
Więc kochana moja, jeżeli to Ty, to są Twoje energie, to Ty oczekujesz, że partner wpasuje się konkretnie w swoje ramy, w Twoje ramy i nie będzie miał swojego życia, swoich pasji, no to trzeba tutaj się zastanowić, czy właśnie naprawdę tego chcesz. Z kolei, jeżeli tutaj te energie są odwrotne, jeżeli to partner oczekuje, że masz być na każde jego skinięcie, no to dobrze jest porozmawiać. Na szczęście ostatnia karta, którą tutaj mamy, to siódemka monet. Siódemka monet mówi cierpliwość, bądź cierpliwa, czekaj, przeczekaj pewien czas, przeczekaj pewien moment, ponieważ coś robiłaś, coś wkładałaś uczucie, swoje uczucia w związek, budowałaś coś i teraz czekasz na rezultaty, czekasz na owoce swojej pracy, związane oczywiście tutaj z tą relacją, a więc, kochana moja, pośpiech może tylko i wyłącznie zaszkodzić w dalekosiężnych planach. Musicie tutaj przeczekać ten okres fascynacji czymś innym. Mówię czymś innym, nie kimś innym. Mnie się tutaj nikt inny nie pokazuje, więc jeżeli Twój partner siedzi dłużej w pracy, jeżeli jest czymś zaabsorbowany bardzo, to nie pokazuje mi się tutaj żadna miłość, żadna koleżanka z pracy, żadne uczucie, że tak powiem, na boku. Tutaj jest właśnie jakaś pasja, jakaś chęć realizacji swoich planów i to powoduje jakieś takie odsunięcie, wyciszenie, trochę takie niebycie dobrym partnerem, dobrym współtowarzyszem. Ale siódemka pentakli mówi: bądź cierpliwa, bądź cierpliwa, bo nie dzieje się nic złego, bądź cierpliwa, bo wszystko to, co w tej chwili będzie się działo w Waszym związku, będzie dawało dobre rezultaty. Także, kochane moje, jeżeli wybrałyście siódemeczkę i pytamy, jakie ma zamiary, jakie on ma zamiary wobec Ciebie, no to w najbliższym czasie duże zubożenie, duże zajęcie się własną osobą, własnymi planami, ale ja nie upatrywałabym w tym nic złego, ponieważ czytanie kończy siódemka pentakli, a więc karta, przypominam, mówiąca: bądź cierpliwa.
A cóż karta anielska Ci podpowiada? Nic na siłę, no dokładnie. Przestań starać się wszystko kontrolować, a otworzą się przed Tobą wszystkie drzwi. Dokładnie, kochana moja, to co powiedziałam. Twój partner, Twój mężczyzna ma jakieś plany, ma jakieś zadania do wykonania, które sobie postawił i w tej chwili to absorbuje go w 100%, dlatego przenosi się to na Wasz związek, na Waszą relację i może Ci się wydawać, że ta znajomość troszeczkę się rozjeżdża, tak? Troszeczkę te Wasze wspólne plany, wspólne marzenia odchodzą na plan dalszy, ale bądź cierpliwa, bądź kochana cierpliwa. Karty anielskie mówią właściwie to samo. Nic na siłę. Przestań starać się wszystko kontrolować. Jeżeli to nie są Twoje energie, tylko partnera, rozejrzyj się, znajdź coś dla siebie, znajdź dla siebie coś innego, coś, co Cię zajmie przez ten czas, a Twój partner na pewno będzie chciał przynieść do domu, do Waszego związku wszystko to, co najlepsze, bo on o to się w tej chwili stara, to jest jego numerem jeden, to jest jego priorytetem. Bardzo Wam, kochane moje, dziękuję. Siódemki miały najtrudniejsze czytanie. Nie skończyło się źle, skończyło się również pozytywnie, niemniej jednak było to najtrudniejsze ze wszystkich czytań. Bardzo Was, kochane moje, proszę o komentarze, bo ja zawsze na te komentarze czekam. A teraz buziaki dla Was. Pa, pa, kochane.